Dzień dobry Państwu. Witam. Tir przejedzie, przejedzie, dobra. Ale będzie skręcał pewnie i się nie, nie złamie. Nie, prosto będzie skręcał. Tak, dobrze przejechał. To jednak zarzuca, jak to się mówi. Pojadę na Górki Szymona. Wichury nie ma, już chyba Polskę opuściły te, te, że tak powiem, huragany, Malik i tam jeszcze coś. Sprzedałem radio C B z ogłoszenia przez internet, przez market. Przyjechało dwóch chłopaków z Ukrainy. Pan my chcieli kupić Alana czterdzieści osiem, bo nam zależy. No bo są niektórzy, którzy się orientują to, że, że są, że tak powiem, chłopakami w Polsce na budowie gdzieś robią. To, to nie znaczy, że tak, że się załóżmy, no nie znają na jakichś tam rzeczach. No, no. Zademonstrowałem, połączyliśmy się, widział, obok stał samochodu. Inni kierowcy powiedzieli, że słychać dobrze. Pieniążki z rączki do rączki, no i dobra, no. Ja wycofałem, że tak powiem, bo mam stare jeszcze, stare, że tak powiem, C B radio, o starego Alana, że tak powiem, sto, który, który, że tak powiem, co tu się dzieje? Który się jeszcze w jakiś sposób nadaje. A tak to wycofałem parę groszy i, i parę groszy jest, że tak powiem, w kieszeni. Na części do samochodu, bo ostatnio muszę samochód robić, że tak powiem. Dzisiaj mają przyjść części. Dzisiaj mają być części, to muszę być na telefonie, bo, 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 bo wiadomo, no. Już jest, jest, jest ustawione na dziewiętnastym. W razie czego, no bo tak się ustawia, jak się C B radio ma w samochodzie, to z reguły się ustawia na kanał dziewiętnasty, tak zwany drogowy. W Polsce obowiązuje, w niektórych krajach też, ale w Europie różnie to bywa. Na przykład rosyjskojęzyczne stacje na dziewiętnastym kanale w innej emisji, bo ta jest emisja A M-owa podstawowa do, do, że tak powiem, gadania. Gadają stacje, nie wiadomo skąd, nie można się zorientować, czy ukraińskie, czy rosyjskie. No już od lat jest, jest kłopot, jak warunki propagacja jest, to ich słychać lepiej niż naszych tu lokalnie przejeżdżających samochodów.
Także to tak jest mniej więcej z C B Radia. Zresztą z C B Radia to nie tylko czterdzieści kanałów. Lega- nielegalnie jest czterysta. I trzeba mieć emisje tak zwane S S B, wstęgi i można pogadać, porozmawiać z całym światem. Światem, dosłownie. To znaczy się, no, no wiadomo, no, propagacja wtedy w danym dniu, z jakiego tam powiedzmy kontynentu, to z tym, no, podstawa język angielski, nic innego. Ale są Polacy przecież na całym świecie. I zdarza się, że, no czy teraz zimową porą to raczej nie, to przy, przypadek jest powiedzmy, żeby Stan, Stany Zjednoczone albo tam Kanada powiedzmy, natomiast gdzieś tak w okolicach
Za tobą nic nie jedzie.
maja, no to te warunki się, się zmieniają na kontynentach i to wszystko daje, że właśnie tamten rejon Ameryki Południowej, Północnej, yy, Australii można złapać i to Polaka. Ja mam potwierdzone tak zwane, yy, no to takie gadanie nielegalne. <laughs> Znaczy władze państwowe wszystkich krajów oko przymykają. W niektórych jest to zezwolone, rozszerzone, te kanały są. No w Polsce niestety czterdzieści kanałów, tylko i wyłącznie. W Niemczech nawet jest gorzej jeszcze, że tak powiem, bo jest chyba dwanaście kanałów w A M-ie, czterdzieści w F M-ie. Bo poczta tam gdzieś niemiecka pra- pracowała, że tak powiem, na pewnych częstotliwościach i zabrali. Znaczy wcześniej. Także słuchajcie, moż, można naprawdę... O, miałem... Czyli... Które mi nie trzyma koło? Prawe tylnie trzyma, lewe nie trzyma. O, aha. To już słyszę. Puknięcie było, to luz, luz jest gdzieś na elementach zawieszenia tylnego tej słynnej belki skrętnej. To jest dziadostwo przez żabojadów wymyślone, jak Boga kocham. No. Niby dobre, ale no, to jest dobre na francuskie drogi, gdzie, gdzie są, wiadomo, jeździ się jak po maśle. A w Polsce wertepy, to te belki się wybijają, te części, elementy i, i często trzeba robić, żeby belkę wymienić całą, że, że tak powiem, tysiąc złotych leci. No jest gwarancja na papierze na chyba na dwa lata i na tym koniec.
I, i nie wiem, na razie ja zobaczę, bo jakieś tam tuleje takie znalazłem do wymiany. Jeżeli to wymienię jako tako pomoże, to będzie sukces, zaoszczędzę, a jak nie, jak będzie trzynastka, to trzeba będzie wydać na, na, na to tysiąc złotych. No. Znaczy się, belka już ma swoją cenę, natomiast robocizna jest w zależności od humoru mechanika, rejonu, kraju i w ogóle. Także, o, widzę, że tutaj można podjechać, gdzie zwykle. O, proszę bardzo, jest wolne miejsce. W każdym bądź razie tak to jest, kochani. Wrócę na, powiedzmy, chwilę. Ta pogoda przez te ostatnie dwa dni to była tragedia dosłownie. Bałem się, bo mam świerka srebrnego, no ozdoba każdego gospodarstwa, jak to się mówi. No to jest piękne, ale jest wyższy od domu, w którym jestem. Mój to jest dom z dawnych czasów, ojcowizna moja, rodzice mi przekazali połowę i działki i domu dla, dla mnie i połowę dla brata młodszego o dziesięć lat. W każdym bądź razie bałem się, żeby ten świerk się nie obalił. No bo wszyscy wiedzą, że świerki tego typu, ukorzenienie w ziemi to jest poziome, nie idzie tam w ziemię czy coś, jest bardzo płytko. Także, że dom to ma, ja wiem, wysokości, ja wiem, do szczytu, żeby nie, no około gdzieś, ja wiem, siedem osiem metrów chyba, no a świerk ma już chyba dwanaście albo trzynaście metrów. I w tym roku trzeba będzie niestety go na jednej czwartej przyciąć, bo innego wyjścia nie ma. Drugi obok też niedużo mniejszy, taki zwykły, no z lasu, jak to się mówi, tak się rozrósł. Też go trzeba przyciąć, bo jak pójdzie na chałupę, to zrobi nieszczęścia i wydatki będą. Dlatego się bałem właśnie. No ale dziękować Bogu, że, że to wszystko przeszło i jest okej, ale to, co na radiotelefonie amatorskim podsłuchałem służby Straż Pożarna Ochotnicza, znaczy Polska Straż Pożarna, no to chłopaki przez dwa dni, dni tyle mieli roboty tutaj w powiecie piaseczyńskim, że głowa mała dosłownie. Narobiło szkód niesamowicie. Nie mówię o całej Polsce i Wybrzeżu, bo tam to tragicznie było w ogóle. No ale uspokoiło się i jest fajnie. No dobra, idę na spacerek razem z wami, przejdę się dla zdrowia, coś zobaczymy, coś podpatrzymy i wracam się do chałupki, że tak powiem.
Zawsze pokazuję coś, teraz pokażę swój, swojego ryjka, no, na wesoło, żeby to było. Jestem nieogolony, ale nigdzie na randkę nie idę, to się nie golę. Tak się nie chce człowiekowi robić. Tam coś widzę. Idą dwie niewiasty z psami. Ład, ładny piesek, nie wiem jak się nazywa taka marka, ale bardzo fajnie. Dobra, idziemy. Tu pani z wózkiem poszła na spacer. No za, za, zamarznięty akwen, jak widać jest. Akwen zamarznięty. Tak jakoś fajnie jest ten kolor, jak widzicie. Słychać, jak się wsłuchamy, pociąg, który leci, o gdzieś tutaj między krzakami widać, do Warszawy. Sobówka jakaś krótka. A tu słychać szum, taki łom, łoskot słynnego wodospadu Niagara w Piasecznie. Haj. Haj to jest na wesoło. Dzieciaków słychać. Ferie się zaczęły. Prawdopodobieństwo, że z rodzicami. O kurczę, mi się od zamka od bluzy urwał sztyfcik, że tak powiem. No ale dobra. To już widać dzieciaków gdzieś nad bajorem. Dalej, dalej w oddali kaczki. No i ten akwen bez lodu. Kawałek. Niebo przyciemnione, to tak z tej strony jakby był, miało być śnieg padać. Tam z kolei, proszę bardzo, zachód i południe. No trochę jest osób, znaczy trochę osób. Już naliczyłem cztery. Ja jestem piąty. No i tutaj dzieciaków jest trochę. Dwie mamy. Chyba z czwórka dzieci. No to już jest więcej, tam gdzieś pewnie, no to jest tak z dziesięć z hakiem osób tu na terenie.
Tutaj. O, mówię, proszę, nie chcę brać, filmować, bo później mamusia krzykną, że RODO. E, pięcio, pięcioro dzieciaków. Nie wiem, to jest chyba tak zwane kolonie, kolonie zimowe dzieci. Prawdopodobnie. Dzieciaki łażą po tym. A tu kaczuchy siedzą. Tak, jakaś tak zwana kolonia, zimowisko. Albo szkoła, albo prywatnie, albo przedszkole. No, w każdym bądź razie rodzice nie mający co z dzieciakami zrobić, zapłacą tam parę groszy. O, wiaterek od zachodu poszedł w tej chwili. Bardzo taki zimny. Oglądałem dzisiaj Michała Krakena, jak olej spuszczał w silniku przy temperaturze minus trzy stopnie. No, podziwiam tego chłopaka. Dosłownie. No, to trzeba powiedzieć, że ma trochę tego grosza, no ale pracował ciężko po, na to, żeby ten samochód no, wyremontować sobie pomału z czasem. I będzie miał z niego pożytek. I będzie jeździł, i będą pieniądze. Ale tak jak mówię, Samozaparcie, no, najważniejsze, przecież nie jest z zawodu mechanik, zwykły chłopak młody, wyjechał przecież chyba jak miał piętnaście lat z Gorlic na południu Polski do U S A. Życie uczy wszystkiego, o ile się chce. Wtedy się ma ręce po to, co Pan Bóg dał, a nie jak niektórzy ręce do tyłu albo w kieszeni. Także to tak jest, także podziwiam Michała naprawdę. Mówi, że tysiąc czy tam ileś, nie wiem, ileś dolarów więcej. Malowanie. Żebym był młodszy, to bym pojechał chociaż na miesiąc, bo bym miał pewnie zapewniony wikt i opierunek i bym z nim pomalował coś. We dwóch zawsze raźniej, bo, bo są cztery ręce. No ale niestety nie stać mnie na wojaże. O, kaczuchy jak sobie ładnie płyną pod prąd. Ja się nieraz patrzę, przecież ten prąd dosyć silnawy jest. A, i, i nawet woda podeszła. No tak, ale lało, opady były, to, to wiadomo, że stan wody jest duży. O, a tu kaczuchy sobie tak przełażą przez ten wał ochronny między rzeką a bajorem. O, teraz sobie popatrzcie, wszyscy będę, wszystkie będą maszerować. O, jak to fajnie wygląda. <laughs> Ale mi się udało uchwycić, słuchajcie. <laughs> Nie widziałem takiego czegoś. Całe ich tutaj chmary, patrzcie. Jeja. Ile ich tu jest. Wszystko wychodzi na brzeg i przechodzi do rzeki. <clears throat> No może nie wszystko, parę parek tutaj pływa sobie. Ale kurczę pieczone. O, lecą. Się mówi, że kaczki nie latają, domowe nie latają. Czasami widziałem, że próbowały się unieść, ale te typowe dzikie kaczki umieją latać. O, trzy lecą sobie ładnie. No, film jest naprawdę na dzisiaj, na trzydziestego pierwszego stycznia, moim zdaniem śliczny. W tle dalej dzieci na górce są. Fajnie to wychodzi.
Ale ładnie. No, takiego, przepraszam, spędu nie widziałem między kaczkami. Tu, tutaj, gdzie o coś tam w ziemi, to ludzie bardzo często w tym miejscu rzucają pożywienie. No i tam ja nie, ma, nie miałem, no bo się nie spodziewałem, że pojadę. Muszę się w tym tygodniu poświęcić chociaż jeden dzień, trochę warzyw pokupować, pokroić w drobne, jak to się mówi, ugotować, dosypać tam płatków, et cetera i w ogóle przyjść i tu im wywalić. O. Część została ich tutaj, ale to część, to parę, naście, nie naście może, z dziesięć, reszta wszystko przeszło tutaj. O, patrzcie, teraz, teraz z prądem rzeki płyną w dół. Kierunek w kierunku Wisły, jak gdyby. O. Ładnie to wygląda. Ale niektóre dzioby różnokolorowe, i żółto, jasno, i pomarańczowe w paski, i tam jakieś szare jeszcze zauważyłem, ale tak, chłopaki to są kolorowe, czyli żółte, jasno-żółte mają dzioby, a partnerki różne kolory, można powiedzieć. Dobra, idziemy dalej. Tu parę ich jest, o, pociąg leci z Warszawy w kierunku na Radom. Tam gdzieś między drzewami ślad jest, że przelatuje, o, jak, jak się wpatrzycie. Ciekawo, ciekawi mnie tylko tyle, że łabędzi nie ma w tym roku. W zeszłym roku były łabędzie, parka była, a teraz ich nie ma, chyba że na tych dawnych stawach rybnych gdzieś tam może zakotwiczone są może. A co tu, wojna jakaś? Dyskusja jest, tak? O dwie się jakoś ganiały. Dziewczyna głową kiwała góra, dół w pionie. Czyli to może jakieś tam podrywanie, haj. <laughs> Zachęcanie do jakiegoś tam, nie daj Boże. No, uspokoiły się. O, tutaj jest kaczor, obserwuje resztę. Stanął na tej trzcinie jakoś tak. I jedno skrzydło mu tak jakoś od, jak gdyby, nie wiem co się dzieje. Kaczor, co się stało? No.
Coś chyba z tym skrzydełkiem jego jest nie tak. A, może akurat tak. Tu w trzcinie też parka jest. Śpią pewnie. Tu śpi w trzcinie. Kurczę. Tak, no pogoda też chyba odczuwają, że nie jest wietrzna jest i, i chowają się gdzieniegdzie, żeby oczko zmrużyć pewnie. Tylko także pióra są, pióra są bardzo, na, jak to się mówi, tłuszcz, natłuszczone i one się utrzymują, no niestety, na powierzchni. Kaczka się nie utopi. No chyba, żeby była ranna i tym podobne, no to wtedy. Ale też nie pójdzie na dno, tylko będzie na zewnątrz pływała. Tak, odpoczywają, bo widać tu na brzegu bliżej są, o, tak, zakole, bo wiatr jest nieprzyjemny. I tu jest o kawałeczek takiego występu i, i od wiatru. No to nie zobaczyły, ruszyły się, ale to wiadomo, kaczki są bojaźliwe, dzikie. Tak, woda poszła, bo widzę wszystko. Także tylko patrzeć, kiedy rzeka Wisła, gdzie stan powodziowy miała, no to zawsze jest na początek każdego roku, na wiosnę, a czasami nawet i w ciągu roku. Ale ta gałąź cały czas jest już, się czymś załapała i nie pójdzie. Woda nie porwie jej. W tym momencie stwarza dodatkowo tamę, jak gdyby. Jak inne badyle pójdą, no to wiadomo, będzie źle. Zatamuje to. Zobaczymy, o, piana jest, no to piana jest na wodzie, gdziekolwiek, to wiadomo, że to jest woda z gruntu zeszła. O, proszę bardzo, trochę więcej się przesunęło.
Strasznie to wygląda. O, tu od zachodu ten wiaterek się taki jakiś zrobił, że jest nieprzyjemnie, powiem szczerze. Ja na tle mam druga część wodospadu Niagara. Naprawdę wiaterek daje się we znaki. Łapy już mam czerwone, czyli zimne. Znaczy no trochę zmarzły. O, teraz podjedziemy do sklepiku. Kupimy jakiś świeży chlebusio, już mam dość bułek. Chleb jak się kupi z jednej piekarni żytni, to z tej mąki takiej z zakwasu i w ogóle robione. On jest cięty i zapakowany. To proszę mi wierzyć, że kilka dni wytrzyma. A zwykły weźmiesz taki, do następnego dnia już jest suchy, już nie można nic, że tak powiem. A bułki to, to już po paru godzinach są twarde do niczego. Idzie młody człowiek z wędką, ze spinningiem. Pewnie sobie chce porzucać. Może coś złapie. Mojego auta nie widać? Nie, jest akurat tak ułożony. Przyjechał samochód inny. Przepraszam. Ale musiałem kominek przeczyścić, bo jedyny sposób właśnie. W ten sposób.
No i jeden miesiąc nowego rokuśmy zaliczyli, mili Państwo. Pozdrowienia dla Was wszystkich w kraju i za granicą. Pozdrowienia dla obsady podwójnej, dla Angeliki i Damiana, dla mechanika z Wrocławia. Nigdy nie wiem, jak on ma na imię. Pozdrawiam cię, kolego, i twoich pomocników, dziadka, kampera, kamper Australia. Chyba małżeństwo są. Pani Ewa i oje Kamil chyba bodajże, oni z Malborka są. Co tam jeszcze? Pozdrawiamy. Krakena, Michała, Rafała Laborka, Rafała Zunika. Zunik, ciągle to nazwisko mi się źle układa. No i tyle. Z Polski zimnej, chłodnej, wiecznej, ale ładna pogoda. Pozdrawiam. A, Iwona Blecharczyk, zawodowy kierowca polski, kobieta.